Zuzanna Szałajska, czytał Tomasz Knapik.
Are you wasting too much time ironing, struggling with the torn strings and slip padding?
Czy prasowanie zajmuje Ci zbyt wiele czasu? Męczysz się ze sznurkami i zsuwającym się pokrowcem?
Does your iron burn and scorch your clothes?
Czy żelazko pali Twoje ubrania? Przedstawiamy rewelacyjny zestaw do prasowania Iron Wonder.
Introducing the incredible Iron Wonder System, the space-age ironing system that guarantees hassle-free ironing in half the time.
Zestaw, który gwarantuje bezproblemowe prasowanie o połowę szybciej niż normalnie dzięki wykorzystaniu technologii kosmicznej.
First, slide the Wonder Cover over your board.
Najpierw załóż pokrowiec na deskę.
This is small, it fits them all.
Pasuje dokładnie na deski każdej wielkości, małe czy duże.
The padding is built right in. No more tangled strings and slipping.
Koniec z poplątanymi sznurkami i zsuwającym się i marszczącym pokrowcem.
The German-engineered heat-reflective material allows you to iron both sides at the same time, cutting ironing time in half.
Teraz czas prasowania można skrócić o połowę. Materiał odbijający ciepło umożliwia jednoczesne prasowanie obydwu stron.
The cover reflects the heat so you can iron difficult denims in just one pass, even layers of linens at the same time.
Pokrowiec odbija ciepło w takim stopniu, że nawet dżinsy prasuje się jednym pociągnięciem żelazka. Tak, to prawda, można prasować kilka warstw pościeli, dokładnie odprasować kanty, zdumiewające.
Crease pans perfectly.
Jest również odporny na plamy.
Amazing! And it's stain resistant too. Just wipe and it's like new.
Wystarczy przetrzeć i wygląda jak nowy. Co więcej, w zestawie jest jeszcze rewelacyjna osłona wykonana z teflonu.
The system also includes the Wonder Shield fabric protector.
Wystarczy zaczepić ją do żelazka.
Just attach the Wonder Shield to any iron, turn the heat on high, and safely press any fabric without burning, scorching, or melting.
Włączyć żelazko na najwyższą temperaturę i bezpiecznie prasować jakikolwiek materiał, nie przypalając go i nie topiąc.
Look, conventional iron can ruin plaster, but not with Wonder Shield.
Proszę spojrzeć, tradycyjne żelazko może zniszczyć nadruki, ale nie przy zastosowaniu naszej osłony.
Slide over beads and press over buttons.
Można przejechać żelazkiem po koralikach i guzikach.
Iron stiff cotton or brand new silk, all in the highest setting.
Przy tej samej temperaturze można prasować sztywne bawełny i delikatne jedwabie.
No more ruined elegance.
Nigdy już nie zniszczymy delikatnego materiału.
No more shiny pants.
Koniec z wyświeconymi spodniami.
Order now and get the complete Iron Wonder System for the incredible price of only $19.95.
Zamów już teraz, a dostaniesz kompletny zestaw do prasowania. Jako prezent od Mango otrzymasz dodatkowo cudowną miotełkę.
But wait, if you call in the next 20 minutes, you'll receive the Miracle Duster.
Proszę popatrzeć, materiał ten przyciąga kurz jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki.
Watch the incredible static charge spider attract dust like magic.
Posiada również teleskopowy uchwyt do trudno dostępnych miejsc.
And it comes with a built-in telescopic handle for all those hard-to-reach places.
To prawda, otrzymasz pokrowiec Iron Wonder oraz osłonę i teleskopowy odkurzacz.
That's right. You get the Iron Wonder board cover and the Iron Wonder Shield plus the telescopic duster.
Cenę podajemy na ekranie.
A $40 value for only $19.95.
Aby złożyć zamówienie, wystarczy zadzwonić do firmy Telezakupy Mango w Gdyni, telefon 058 621 0100 lub 058 620 84 43 albo złożyć zamówienie na karcie pocztowej na adres Telezakupy Mango Gdynia, skrytka pocztowa 32.
Order now.
Nie zwlekaj, zadzwoń już teraz.
Do you want to eat?
Chcesz jeść i jeść i jeść i tracić na wadze i szybko stracić na wadze i tracić na wadze i szybko stracić na wadze, jeść i jeść, jeść i jeść i tracić na wadze i szybko stracić na wadze i tracić na wadze i szybko stracić na wadze.
Join the hundreds of thousands of Reduce Fat Fast customers from around the world who want to lose weight and keep it off without dieting or exercising.
Dołącz do setek tysięcy zwolenników Reduce Fat Fast na całym świecie, którzy chcą stracić na wadze i utrzymać zgrabną sylwetkę bez potrzeby odchudzania się lub ćwiczenia.
I'd gotten to a point in my life where I was way overweight, and I was really feeling miserable.
W pewnym okresie życia ważyłam o wiele za dużo. Czułam się wtedy naprawdę okropnie. Moja samoocena znacznie spadła i pomyślałam sobie, czemu by nie spróbować.
My self-esteem was down, and I said, hey, why not give it a shot? So I went ahead and I tried the product, Premier Reduce Fat Fast, and before I knew it, I must have taken off like, I don't know, about 25, 30 pounds, and continued to lose weight for about 3 months after that.
Więc spróbowałam produkt firmy Reduce Fat Fast. I zanim zdążyłam się zorientować, straciłam około 12 albo nawet 15 kilogramów. I przez kolejne 3 miesiące nadal traciłam na wadze. Już od niemal roku stosuję Reduce Fat Fast i muszę Państwu powiedzieć, że nie wyszłam dotąd za mąż, ale po tym jak straciłam na wadze, spotkałam pewnego wspaniałego mężczyznę.
And it's been now, I guess, about a year since I used Premier Reduce Fat Fast. And I got to tell you something. I've never been married, and the greatest thing happened to me because when I lost the weight, I met this great guy, and sure enough, here we are, 8 months later, engaged with the new figure.
Minęło 8 miesięcy i mam teraz narzeczonego i nową figurę.
Results. And that's what losing weight is all about, isn't it?
Wyniki. O nie głównie chodzi, gdy się odchudzamy i właśnie dlatego w każdej kuracji odchudzającej twierdzi się, że wyniki będą zdumiewające.
Which is why every weight loss plan, program, or supplement on the planet claims to produce startling results.
Ile takich kuracji może poprzeć swoje twierdzenie 4 bezprecedensowymi testami przeprowadzonymi we Francji?
But how many of them can prove their claims with unprecedented 4 French testing studies?
Jest tylko jeden taki produkt i jest nim właśnie Reduce Fat Fast.
Only one. And that one is Reduce Fat Fast.
Just take one capsule with 2 glasses of water 20 to 30 minutes before each meal.
Wystarczy zażyć jedną kapsułkę i popić 2 szklankami wody pół godziny przed każdym posiłkiem. To takie proste.
It's that simple. Reduce Fat Fast is the risk-free weight loss supplement that really works.
Reduce Fat Fast to bezpieczny środek odchudzający, który naprawdę działa. Gwarantujemy. Zamów Reduce Fat Fast już teraz.
Guaranteed.
Hello and welcome to Reduce Fat Fast, the TV show that can help you lose weight naturally, quickly, easily, and safely.
Dzień dobry, witam w programie Reduce Fat Fast, który pomoże Państwu stracić na wadze w naturalny, prosty i bezpieczny sposób. Reduce Fat Fast to naprawdę świetna oferta, po prostu wspaniała. Czuję się jak zupełnie nowa kobieta.
I lost 31 pounds in a month, and the rest, a total of 128 pounds in 10 months.
W ciągu miesiąca straciłam 15 kg, a w ciągu kolejnych 10 miesięcy straciłam łącznie 64 kg. Wreszcie mogę być tak szczupły, jak tylko chcę i jestem w stanie utrzymać swoją sylwetkę. Reduce Fat Fast jest bezpieczny, wyprodukowany na bazie naturalnych składników. Nawet międzynarodowe gwiazdy telewizji jak Erik Estrada polegają na Reduce Fat Fast.
Even international movie and television celebrities like Erik Estrada rely on Reduce Fat Fast.
For me,
7-8 kg to dla mnie bardzo dużo, ponieważ kamera powiększa. Proszę mi wierzyć, gdy zacząłem stosować Premier Reduce Fat Fast, kilogramy same spadały bez potrzeby pocenia się godzinami w siłowni bądź przestrzegania rygorystycznej diety i unikania niektórych produktów żywnościowych.
and believe me, when I went on Premier Reduce Fat Fast, it started shaving away and shaving away naturally without having to knock myself out at the gym for hours or stay to a very strict list of foods that I had to stay away from.
Premier Reduce Fat Fast działa w zupełnie inny sposób. Jest to środek składający się wyłącznie z naturalnych składników, pomaga stracić zbędne kilogramy poprzez kontrolowanie apetytu i pobudzanie przemiany materii.
No, that's not how Premier Reduce Fat Fast works. All natural formula, which helps you to lose weight by controlling your appetite and helps stimulate your metabolism.
Nigdy jeszcze nie spotkałam się z czymś podobnym. Moi znajomi, którzy stosują Reduce Fat Fast, jedzą normalnie i w ogóle nie tyją. Wręcz przeciwnie, tracą na wadze. Trudno w to uwierzyć, ale jedzą wszystko, na co mają ochotę. Czuję, że jest to rozwiązanie dla osób mających problemy z nadwagą. Wystarczy wziąć jedną kapsułkę Reduce Fat Fast i popić 2 szklankami wody 20 do 30 minut przed każdym posiłkiem i można jeść wszystko, na co się ma ochotę. Makaron, chleb, desery, dosłownie wszystko. To wspaniałe i o to właśnie chodzi.
Reduce Fat Fast to nie tylko kolejny wspaniały produkt firmy Natural Premier Supplements, ale naprawdę cudowny środek odchudzający końca XX wieku. A co ważniejsze, jest to jedyny naturalny środek odchudzający, którego działanie zostało poparte 4 testami przeprowadzonymi we Francji. Więcej na temat szczegółów z testów zdradzi nam twórca Reduce Fat Fast, pan Jorge Henei.
4.
4. To prawda.
That's right.
4 badania przebiegu kuracji, które udowodniły moc i skuteczność Reduce Fat Fast.
4 clinical weight loss studies that conclusively support the overall power and effectiveness of Reduce Fat Fast. These clinical weight loss studies were conducted by the most prestigious laboratory in France with more than 1,000 people and by 100 French doctors.
Te badania zostały przeprowadzone w najbardziej prestiżowych laboratoriach we Francji przy udziale ponad 1000 ochotników i 100 francuskich lekarzy.
They absolutely confirmed Reduce Fat Fast was effective in decreasing weight, reducing hip size, reducing abdominal size, because it is made from only natural ingredients, Reduce Fat Fast is safe with no known side effects.
Całkowicie potwierdzają one, że Reduce Fat Fast skutecznie pomaga w zredukowaniu wagi, zmniejszeniu obwodu bioder i zgubieniu brzucha. Reduce Fat Fast składa się wyłącznie z naturalnych składników i dlatego jest bezpieczny i nie powoduje żadnych skutków ubocznych.
My Reduce Fat Fast is sold in over 50 countries.
Jest dostępny w ponad 50 krajach.
You know why it's so successful?
A dlaczego ma takie wzięcie?
Because it works.
Ponieważ jest skuteczny.
How can we be so sure Reduce Fat Fast works?
Skąd możemy mieć taką pewność, że Reduce Fat Fast działa?
Because people all over the world tell us it does.
Ponieważ ludzie z całego świata donoszą nam, że tak jest.
Every day, we get letters, testimonials, and videos from people like you.
Codziennie otrzymujemy listy i filmy wideo od osób takich jak wy. Ludzie ci nie mogli się doczekać, żeby podzielić się z nami swoimi historiami.
People who couldn't wait to share their stories with us.
Zacznijmy od kasety, którą otrzymałem kilka dni temu.
Take a look at this one I just received a few days ago.
How are you doing, Jorge?
Jak się masz, Jorge? Spójrz, chcesz wiedzieć, co mi się stało? Moi bracia, siostry i wszyscy moi przyjaciele pytają mnie o to samo. Każdy mówi, że to cud. Co ja takiego zrobiłam? Reduce Fat Fast. To takie proste. Mówiłam im, to takie proste.
What makes the results of these clinical studies so impressive are two things.
Dzięki czemu wyniki tych testów są tak imponujące?
First, Reduce Fat Fast is the only product of its kind to undergo such intense scientific scrutiny.
Po pierwsze, Reduce Fat Fast jest jedynym środkiem w swoim rodzaju, który został poddany tak intensywnym i skrupulatnym badaniom naukowym.
Second, it's scientifically proved that Reduce Fat Fast works.
Po drugie, dowiedziono naukowo, że Reduce Fat Fast działa. We francuskim badaniu numer 1 testy wykazały, że aktywne składniki Reduce Fat Fast spowalniają naturalną skłonność organizmu do magazynowania w formie tłuszczu nadmiaru energii dostarczanej przez żywność, zmniejszając tym samym możliwość przybrania na wadze i przyspieszają uwalnianie magazynowanego tłuszczu w formie energii, co powoduje zmniejszenie tkanki tłuszczowej i utratę wagi. Innymi słowy, aby schudnąć, wystarczy zażyć przed każdym posiłkiem jedną kapsułkę Reduce Fat Fast. Jakiś czas temu wpadłem w szał jedzenia, przytyłem ponad 7 kg i sądziłem, że nigdy nie uda mi się schudnąć. Zacząłem stosować Premier Reduce Fat Fast i byłem zdumiony, jak szybko, łatwo i prosto straciłem zbędne kilogramy.
Away.
Reduce Fat Fast zaczyna działać niemal natychmiast. Uruchamia przemianę materii, tłumi apetyt i dostarcza energii bez nieprzyjemnych skutków ubocznych. Ta jedyna w swoim rodzaju mieszanka składników działa w sposób naturalny na poziomie komórkowym, pomagając w eliminacji tłuszczu.
Do you want to eat?
Chcesz jeść?
And and eat and eat and eat.
I jeść. I jeść. I jeść.
Lose fat.
I tracić na wadze, i szybko stracić na wadze, i tracić na wadze, i szybko stracić na wadze?
After my year and a half on my Spanish soap opera,
Po półtora roku grania w hiszpańskiej operze mydlanej przytyłem 7 kg, więc zacząłem zażywać Premier Reduce Fat Fast i straciłem na wadze.
so I started taking Premier Reduced Fat Fast, and I lost
Spróbuj naszą kapsułkę odchudzającą, której skuteczność udowodniono w 4 badaniach przeprowadzonych we Francji.
4. That's right.
4, to prawda. 4 badania przebiegu kuracji, które udowodniły moc i skuteczność Reduce Fat Fast.
4 clinical studies that conclusively support the overall power and effectiveness of Reduce Fat Fast.
Dzięki Reduce Fat Fast zacząłem nosić mniejszy rozmiar spodni, zamiast 32 noszę teraz 30. Przez Reduce Fat Fast 3 moje ulubione sukienki stały się dla mnie za duże. Już się ich pozbyłam.
Results like these are one reason why we have sold millions of Reduce Fat Fast capsules around the world.
Tego typu wyniki to tylko jedna z przyczyn, dla których sprzedajemy miliony kapsułek Reduce Fat Fast na całym świecie.
But the best reason is because it works.
Najważniejszy jest jednak fakt, że to działa.
Join the hundreds of thousands of Reduce Fat Fast customers from around the world who want to lose weight and keep it off without dieting or exercising.
Dołącz do setek tysięcy zwolenników Reduce Fat Fast na całym świecie, którzy chcą stracić na wadze i utrzymać zgrabną sylwetkę bez potrzeby odchudzania się lub ćwiczenia. Wystarczy zażyć jedną kapsułkę i popić 2 szklankami wody pół godziny przed każdym posiłkiem.
Just take one capsule with 2 glasses of water 20 to 30 minutes before each meal.
To takie proste.
It's that simple.
Reduce Fat Fast to bezpieczny środek odchudzający, który naprawdę działa.
Reduce Fat Fast is the risk-free weight loss supplement that really works.
Gwarantujemy.
Order your Reduce Fat Fast now.
Zamów swój Reduce Fat Fast już teraz. Aby złożyć zamówienie, wystarczy zatelefonować do firmy Telezakupy Mango w Gdyni. Numer telefonu oraz cenę tego fantastycznego produktu podajemy na ekranie. Można też wysłać zamówienie na karcie pocztowej na adres Telezakupy Mango 81 364 Gdynia, skrytka pocztowa 32. Termin realizacji zamówienia od 7 do 14 dni.
If you just tuned in, this is Reduce Fat Fast, the TV show that can help you lose weight naturally.
Oglądają Państwo program Reduce Fat Fast, który może pomóc Państwu stracić na wadze w naturalny sposób. A oto nasz sekret Reduce Fat Fast.
And here's the secret. Reduce Fat Fast, the international all-natural dietary capsule that's helping thousands of people around the
Kapsułka odchudzająca na bazie naturalnych składników, która pomaga tysiącom ludzi na całym świecie uzyskać szczupłą